Siemanko, dzisiaj taka nowość dorwana w Żabce. Taki Tiger Head Shock Mini. Jest to smak kwaśna truskawka i cena jest bardzo duża, bo 2,99 za 150 ml, a więc litr kosztuje dwie dychy, jak dobrze liczę? Chyba coś koło tego. No ale dobra, spróbujmy, może będzie przynajmniej kwaśny, dobry. W 100 ml produktu 23 kalorie, 4,9 g węglowodanów, 32 mg kofeiny. Jestem ciekaw, jak taki mały wariat smakuje. Powiem wam, że za tą cenę spodziewałem się czegoś lepszego, natomiast jest kwaśny, chemiczny, niedobry, no i drogi. 3 na 10.
Buli, buli, bulikuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Siema. Dzisiaj będzie szybko, bo jest zajebiście zimno. 75,6 kg. Ale wam się do czegoś przyznam. W nocy zjadłem dużo. Nie wiem. Kurde. 4 berlizo i pudding. To kilogram. A dwójeczki nie było. W ogóle coś dziwnego wam pokażę. Najpierw zrobiłem zdjęcie na Instagrama 76,6, a teraz zważyłem się dla was 75,6. Jaka jest prawda? Mi się wydaje, że 76,6, bo nie było dwójki, a wczoraj dużo zjadłem. Jeszcze raz. Nie no, jest 75,6, ale bo on pamięta ostatni wynik i do niego zbliża. Słuchajcie, tabletki mamy przygotowane. W ogóle to jest ostatnia paczka Thermospeed. I Thermospeed uważam, że to są najlepsze tabletki, jakie istnieją. Chyba je dokupię. Chociaż obiecałem sobie już nie dokupywać, ale ja naprawdę nie wierzę, że one działają. Poobserwuję ceny na Allegro, może jak łapnę jakąś promocję, to sobie kupię. Ale na promocji musi być tanio. A jak nie będzie tanio i na promocji, to nie kupię. Dobra, idę się ubierać, bo jest mi zajebiście zimno.
A tabletki zjem już poza kamerą. Trzymajcie się, cześć. Dzisiaj robimy przemeblowanie sypialni. Będzie biuro w sypialni. Tylko muszę komodę wywalić i szafkę. Wczoraj się skaleczyłem. Boli. Skaleczyłem, przygniotłem sobie palca biurkiem, bo tak nie chciało wejść biurko. Tak. Ja. No nie było to miłe. Widzimy się kiedy? Jak przyjdą Szwedy. Cześć. Siema, dzisiaj takie szybkie unboxingi, bo nie mam czasu. A trzeba coś rozpakować. Dobra, przyszły dwie rzeczy. Co to jest? Sterownik. To nie dla mnie, dla kolegi. Druga rzecz. Gniazdko. Też nie dla mnie, też dla kolegi. Niestety to nie moje rzeczy. Pakujemy kolejną paczuszkę. Wszystkie paczuszki z AliExpress mamy. Kolejna paczuszka to jest Ultra HD projektor. To niestety też nie dla mnie, to dla kolegi, proszę.
Dziękuję.
Ostatnia paczka dzisiaj. Tam. No, ta paczka jest dla mnie. Projektor nieba. Dziękuję. No dobra, moje centrum dowodzenia światem wygląda teraz tak. Bardzo pięknie. Szybki rzut oka, jak to wygląda, jak łóżko jest rozłożone. Chyba może być. Siema, dzisiaj kolejny baton proteinowy, Biedronka GoActive, cena 4 zł. Smak malinowy z orzeszkami arachidowymi i chrupkami sojowymi w czekoladzie mlecznej z białkiem serwatkowym. Dobra, wartości odżywcze. W 100 gramach produktu 368 kalorii, tłuszcz 16 gramów, węglowodany 30 gramów, a białko 30 gramów. O, ciekawie wygląda. Zapowiada się bardzo apetycznie. Baton zjedzony i powiem wam, bardzo słabo. Czekolada słabo wyczuwalna. Te orzechy czy maliny w ogóle. Żując tego batona zamknąłem oczy i tak myślałem sobie, jaki to ma smak. I czułem się, jakby to był karton posłodzony, <laughs> więc no niezbyt wysoko. Ale finalnie dało się go zjeść. 6 na 10.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange.
Czemu smutna minka? Bo to koniec odcinka. Kiedy wasza matka była nietoperzem. Twoi rodzice technicznie to Homo sapiens to jest zwierzę. Subskrybujcie.